Bywają w Legionowie pikniki miejskie, sąsiedzkie czy rodzinne, ale od czasu do czasu zdarzają się też takie całkiem wyjątkowe. Sztandarowym ich przykładem może być doroczny piknik archeologiczny, który w niedzielę rozgościł się na terenie głównej siedziby Muzeum Historycznego, czyniąc to tam nie po raz pierwszy i, jak uspokajają organizatorzy, z pewnością nie ostatni.
Jest to impreza związana z Europejskimi Dniami Archeologii, które zawsze odbywają się w czerwcu. I podobnie nasz piknik. Tegoroczny ma za zadanie i ma na celu przenieść nas bardzo daleko w głąb historii, bo aż w epokę kamienia. Chcemy przybliżyć tę nie zawsze do końca poznaną również przez archeologów epokę, tajemniczą, ciekawą i przybliżyć zwiedzającym, naszym gościom to, co działo się tutaj wokół Legionowa te powiedzmy 8-10 tysięcy lat temu.
A działo się, jak zapewniają zawodowi badacze przeszłości, całkiem sporo, czego dowodem są m.in. odkryte w okolicy pozostałości po tzw. kulturze komornickiej.
Średnia epoka kamienia, czyli mezolit, na tych terenach została ta kultura zidentyfikowana na stanowisku w Komornicy i w Wieliszewie. W latach 60. Nazwał tę kulturę, zidentyfikował ją profesor Kozłowski. Myślę, że mamy się czym chwalić, ale oczywiście nie były to najstarsze ślady bytności ludzkiej na tych terenach, bo już mamy ze schyłkowego paleolitu znaleziska z Krubina, z Wieliszewa, z Nieporętu, artefakty krzemienne, kamienne tak zwanej kultury świderskiej.
Tradycja, jak wiadomo, zobowiązuje. Muzealnicy przygotowali więc mnóstwo atrakcji nawiązujących do głównego wątku imprezy. Przede wszystkim dla dzieci, które dzięki temu same mogły posmakować archeologicznego chleba, a to za sprawą celowo ukrytych w ziemi fragmentów naczyń, które po ich znalezieniu najmłodsi mieli okazję własnoręcznie zrekonstruować. Otrzymali też na przykład możliwość rozniecenia ognia metodami pradziejowymi, a także wzięcia udziału w warsztatach ceramicznych lub też zajęcia się pradawną sztuką oraz obróbką bursztynu.
Serce się raduje, że pracownicy muzeum przygotowali bardzo fajną ofertę, myślę, że szczególnie dla młodych ludzi ciekawych historii świata i przeszłości, która nas także w Legionowie otacza, bo żyjemy w mieście młodym, a okazuje się, że na terenie Centrum Szkolenia Policji ponad 2000 lat temu żyli, umierali, Kochali się ludzie, tak? Także te nasze korzenie tej legionowskiej ziemi są zdecydowanie większe.
Wspomniano o tym również na prowadzonych w ramach pikniku prelekcjach, a ponieważ epoka kamienia, najdłuższa w dziejach ludzkości, trwała około 20 tysięcy lat, historycy nie narzekali na brak innych interesujących, wartych poruszenia wątków. A skoro tak, powodów do marudzenia nie mieli też ich słuchacze.
Postaramy się nakreślić tło epoki kamienia w Europie od paleolitu, czyli od starszej epoki kamienia, kiedy ludzie mieszkali jeszcze w jaskiniach, aż po neolit, kiedy ludzie zaczęli uprawiać rolę i hodować zwierzęta.
Jak na wydarzenie ze swej natury niszowe odwiedziło je w niedzielę wielu gości. Wprawdzie nie tylu, ilu przyszłoby na koncert disco polo, ale była to już liczba, dzięki której organizatorom kamiennego pikniku mógł z serc spaść kamień. Jego przyjazna kameralność wyszła zresztą uczestnikom na dobre.
Ci pasjonaci historii mogą właściwie indywidualnie każdemu, kto tutaj przyjdzie, poświęcić mnóstwo czasu i być może zarazić go tą pasją historii, pasją gdzieś tam grzebania się w ziemi, pasją poszukiwania nie tylko przyszłości, ale czasami zastopowania i popatrzenia w przeszłość, popatrzenia, skąd jesteśmy, a w tym kontekście też dokąd zmierzamy.